To jest drzewo, to jest jarzębina, muszę ją podlać. A tu są mrówki, te mrówki jeszcze nie wiedzą, że tu będzie zaraz powódź. Mróweczki. Dzień dobry, mróweczki. Podobnież trzydzieści litrów wody na takie drzewo ma być przeznaczone. W zasadzie to nie wiem, jak to wyliczyć, żeby te trzydzieści metrów, trzydzieści litrów wody do drzewa nalać. No, takie mam zadanie dzisiaj, taka, taka praca. O, pierwsze mrówki widzę. A drzewo wygląda tak. Jest akcja mrówki. No jest panika, jest panika. Mrówki nie mają wiadomości, to mrówki nie wiedzą, że tu są takie akcje. A, wynoszą jajeczka już. Widzą, że jest źle. A takich drzewek do podlania to mam dzisiaj cztery, sześć, dziesięć, ze dwadzieścia chyba. Albo osiemnaście. Poziom wody się zdecydowanie podnosi. A mrówki nie były ostrzeżone dzisiaj, że będzie podlewanie. Bo zawsze kolega podlewał, no ale dzisiaj go zmieniłem. Jak tam mrówki? Zalało was już? Ale akcja to. Są bardzo złe, zdenerwowane. Panika jest. Wał powodziowy puścił. Do następnego drzewa trzeba iść. Następne mrówki ogarnąć. A tu jest dopiero popłoch, tu jest panika. Tu się dzieje. Mrówki nie wiedzą, gdzie uciekać. Codziennie każde drzewko musi być podlane. trzydzieści litrów wody. Takie. No i zarąbiście nam rośnie. I tak sobie myślę przy tej robocie dzisiaj, jak te korzenie są skonstruowane, że, że one tę wodę wpajają. One to na, na końcu korzenia się to wciąga, wsiąka, czy, czy w środku? Nie wiem. Zna się ktoś na tym?